No, generalce jestem drugi, ale po odliczeniu chyba najgorszej rundy, ja niestety muszę odliczyć 10 punktów aż, spadam wtedy na trzecie i Bartek wskakuje na drugie. Więc będziemy się we dwójkę bili, myślę, o to drugie miejsce dzisiaj. Bo Adam jednak chyba, wydaje mi się, z przodu jednak troszeczkę nam uciekł na te pierwsze miejsce, więc może być ciężko go dogonić. No ale wiadomo, różne rzeczy się mogą stać. No ale główna chyba będzie walka z Bartkiem Malajewskim.
No a jak te kwalifikacje?
Kwalifikacje, no średnio, średnio, jakoś tak w kratkę idę. Jak pierwszą rundę miałem dobre, drugą złe, trzecią dobre, teraz automatycznie <laughs> złe. No i jestem piąty. No ciężko było, jakby tor był śliski strasznie, aż byłem w szoku, że świeża opona jechało się dosłownie czasami momentami gorzej niż na starej na treningu. No i tu wypadłem, tam wypadłem, tu się troszeczkę driftem pojechałem. Finalnie mój najlepszy czas zrobiłem w sytuacji, gdy na prostej, na wyjściu na prostą wypadłem poza tor i skakałem poza torem i finiszowałem poza torem te okrążenie, więc i tak, i tak, no nie jest źle, bo mogło być jeszcze gorzej, ale też super dobrze nie jest, bo jestem piąty, czyli poza całą punktowaną czwórką chyba w kwalifikacjach, więc mi troszeczkę punktów uciekło drobnych.